Dobra, ja się mam Paweł i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Siema.
Dzisiaj gramy w... Gdzie, czekaj, gdzie ty idziesz? Gdzie ty?
Nie wiem.
Ej, wracaj tu. Dobra, jeszcze raz. Ja się mam Paweł, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zaczynamy chyba daily. Jeżeli chcecie daily, to piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. No a my zaczynamy odcinek kolejny z Alanem. Przywitaj się. Gdzie ty idziesz już? Przywitaj się.
Siema, siema, tu, tu siema, siema.
Dobra, dobra, zaczynamy. Jesteśmy widzowie w kolejnej arence Sigma.
O, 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 euro, spoko, co ty robisz? Ty masz cztery golda?
Gdzie? A, nie, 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 ja nic nie wziąłem.
Ja budowuję łóżko. No i dobrze.
Nie, wiesz co ja buduję, wiesz? Eee,
Ty, ty, ty.
tak jak mówiłem, widzowie, jeżeli chcecie daily, to...
Ja bo ty masz tą...
No nie, no to jesteś jaki... A, myślałem, że to ty.
Co? Żółty spadł. Co sobie myślisz, że ja?
No. Ej, białych dwóch spadło.
O ty no.
Przecież oni nie umią chyba grać.
Da, tak, musimy zabić wszystkich.
No. Tylko ciekawe, kto więcej zabije, czy ty, czy ja.
Ja nie wiem czemu, nie wiem czemu, nie wiem czemu, ale się nie wstydzę.
Czemu ty się nie ruszasz?
Wy, wybierałem rzeczy.
No. Na pewno.
Aha. Nie na niby.
E! Tylko nie spadnij.
Spokojnie, ja pan Paweł.
Pan Paweł. Ciekawe, który. Biali idą, biali idą, wracaj, wracaj, wracaj.
A oni słabi są podobno.
No nie! Dawaj jednego.
Jeden nie żyje, drugi żyje. No jest. Czekaj, wezna? Dobra, wezna, dzięki.
Ej, no nie.
<laughs>
Ej, ciebie znowu będzie głośno słychać.
Chcesz wełnę? <laughs> No nie, to weź przecież. Please. Bo ja tak. Bu, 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 bu.
Dobra, trochę cię przyciszyłem, mam nadzieję, że jest dobrze. Mnie strasznie cicho słychać, ale to ja po prostu tak cicho mówię.
Ty idzie, idzie. To weź mów głośniej. Ty, ja prawie spadam przez przypadek.
Dobra, mówię, bo... Nie, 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 nie.
O ty małe gnojcu!
No i dwóch nas, nie, nie, nie.
Jak, ej, to... Ej, ja mam pomysł. Ja idę do nich, bo mnie wkurzyli. Przecież oni nie zdążą dojść za mną. Bo spadam, bo są to bambiki. Mnie wkurzyli, no to teraz mają. Biegną za mną? Beda nie mają. No.
Czekaj, bo... To to Aksolocik siedem trzy cztery... Ej, to jest Janek.
O kurna. Gdzie?
W zielonych.
Ej, nie, to nie jest Janek, to nie jest Janek, to nie jest Janek.
Żartuję. Dobra, gdzie ty jesteś?
Jak co ci...
Czekaj, czy ty spadłeś?
To ma inaczej.
Nie no, spadł. Nie ma go już.
Ty, ty, bo Sławka inna, bo ta sama mapa Boże, wcześniej nie.
Jesteśmy znowu.
No i znowu przegramy.
Nie, nie przegramy. Co ty gadasz?
W ogóle. Ej, napiszcie w komentarzach, kto oglądacie, jaki jest wasz ulubiony sport.
Jaki jest wasz ulubiony sport, widzowie? Większość pewnie da na siatkówkę.
Kosz albo piłkę nożną.
Ej, przecież przed chwilą graliśmy na tej mapie.
Wow!
Jestem... Ej, poczekaj chwilę, zaraz wracam, powiedz coś do widzów.
Serio? Siema. Jestem Skippy Sigma. Ej, bo nam zaraz dojadą, a ten... To... Ja powiedziałbym coś cringe'owego, ale wolę nie.
Rozmawiałeś z widzami?
Ja najpierw się tak dziwnie czuję. No. Bo... <laughs> Trochę tak.
Co im powiedz? Ej, biały szedł. Biały, biały idzie. Biały idzie, spoceniec, spoceniec idzie, spoceniec.
Zno, jak, na, jak, jak znowu zabiją białe, to pamiętaj, ja z tobą już więcej nie gram tych Bedwarsów. Tu jest gnój. Gdzie on jest? O kurde.
Słownictwo, Alan.
Powiedziałem o kurde. Gdzie on jest?
Ej, łatwo, zabiłem go.
Dzięki. No o ty, golda mi zabrałeś.
Nie wiesz co, nie wziąłem, samo się wzięło.
Ten ja, który pije mojito, a ten ty.
Och, co pijesz?
Ale mojito.
U nas, u nas, u nas, u nas.
Od razu mówię, bo co... No to nie chcę. Zabrałeś mi rzeczy, to musiałem czekać. Teraz będziesz sobie sam bił się z nimi. Żartowałem, idę już.
No nie! No widzicie, widzicie widzowie, jaki to jest współpracownik. On jest?
Dziewczynki mówią slay. To wy...
Czekaj. Ej, dlatego wyci... Nie, ja nie.
Doner kebab na co?
Ja mam A D H D. O matko. Ciebie najgłośniej jak...
Czekaj, ej, nie słyszę, ej, czekaj, powiedz coś.
Coś!
Ej, jestem ciekawy, czy będzie słychać cię na nagraniu, bo właśnie na kasą wysłałem. <laughs> Ty, ty, zobacz na kasą.
Aha. Jaką klasową, chłopie? My tutaj gramy, a nie wysyłamy głosówki. Przecież zaraz patrz. Patrz, co ja ci zrobię.
Ej, zobacz, czy, ej, ja jestem ciekawy, czy się będzie słychać. Czekaj.
Dobra.
Czekaj, ej, nie słychać, ej, czekaj, powiedz coś.
Coś.
No. Ej, jestem ciekawy, czy będzie słychać cię na nagraniu. Nie, nie było, nie było słychać, bo wiem, co to powiedziałeś, nie było cię słychać. Co ty zrobiłeś? Ty, nie, ja ci teraz powiem, że zobaczysz zaraz, zobaczysz, zobaczysz. Rozumiesz?
Ciekawe, co zobaczę.
Czy nie zobaczysz? Białe światło zaraz. <laughs>
Mhm, mhm. No, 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 no.
Mojito. Idzie ktoś do nas?
Nie, ale niebieski jest słaby.
No to zabij.
Niebieski jest słaby. Zginąłeś? Myślałem, że zginąłeś. Ty, ty, ty obudowałeś na łóżko. O, ty małe gnojcu. Za to będzie kara śmierci. Zaraz biorę firebola.
Ej, dopiero się zaczęła runda, a wiesz, ile ja mam już killi? Raz, dwa, trzy, cztery.
Siedem.
Cicho.
Cztery kilo?
Ej, bo ciebie ogólnie było słychać na nagraniu, siostro.
Jaką siostrą?
Nie, Jezu, no bo ona ma A D H D i, i po prostu tak przyszła i poszła.
Ty masz siostrę?
Nie, nie, mam brata,
Serio? Ja nie wiedziałem, że ty masz siostrę, to, to dopiero brata.
który nazywa się Alan.
Bo nasze koleżeństwo, my na nie widziałem.
Ej, nie, zdradziłem, że jesteśmy rodzeństwem.
Tak, jesteśmy już. A jakbyśmy byli rodzice, to byśmy nagrywali na te same komputery. I byśmy słyszeli to, to, to samo.
Jakbyśmy byli rodzeństwem, to moi rodzice by ci na pewno nie pozwolili mieć komputera, bo ma, byśmy mieli tylko jeden komputer w domu.
A ja nie. Ja byś. Ja, a wiesz, jakie. No nie, moi rodzice by na to mieli, nie, nie że wylane, ale by mieli, byśmy mieli. Byśmy mieli, ale no gralibyśmy. Znaczy nie dużo. Dużo? Chodzi. Gdybyś grał w piłkę, a ja...
Zobaczę, czy biały, biały jest dobry w P V P. Biały jest, no, taki średni.
O ty maj, skurczybyczku!
Alan!
Nie!
Nie! Ale co nie?
Montażysto, jak to jest...
Skibidi Toilet?
Jak tego nie wstajesz, montażysto, to zobaczysz.
Ciekawe, co zobaczy. Dobra, olać.
Bie...
Yy...
Bierze światło.
Ej, opowiem wam żart dzienny. Przychodzi Jasiu do szkoły.
Ej, pana to, ej, pana to, ej, pa... Ej, nie, bo mnie widzowie nie widzą.
Ej, przerwałeś! Niegrzeczny jesteś.
Co przerwałem?
No, mówię żart.
Uaa! A to żarty, ja ci zaraz opowiem. <laughs> Jaki bambik! Przeżył. Padłem. Leży na Skibidi Toilet?
Ej, dobra, mówię wam żart. Przychodzi Jasiu do szkoły i pani się go pyta.
Boże.
Jasiu, masz pracę domową?
Ile masz lat?
A pani, a Jasiu odpowiada, że nie ma pracy, bo uciekł mu koń. Haha.
Co ty pieprz? Jak... Ej, różowy nas idzie i różowy. Ej, różowy!
Dobra.
Jeden.
Hello, motherfucker.
<laughs> O kurde!
Ej, cofam, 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 cofam. Alan, Alan, Alan. A, weź idź.
Ej, ja też cofam. Ja też to cofam.
<laughs> Ej, ej, szkoda, że nie ma, że nie mam powtórki.
Ej, my się śmiejemy z różowych. Ej. Montażysto, zrób powtórkę, z czego się śmieliśmy. Jeden. <laughs> O kurde!
Ej, cofam, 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 cofam. Alan, Alan, Alan. Tak.
X D. Wszystkie dziewczynki mówią slay.
Sl-
Hello, motherfucker.
Ja pierdzielę, dziewczynka.
No rel.
<laughs> Idę do... I czy ja zabił różowy? To jednak do nich nie idę.
Nie, wiesz co, niebieski nam zniszczył łóżko, chłopie. My różowych zabiliśmy. Czy się różowi spadli?
Ej, a różowi nie żyją.
O, różowi nie żyją.
Jak... Jaka karma. Cztery diamenty, e, emeraldy.
Kasti. A nie Klasti, a nie Kasti.
Łaska, koska. Jaka Krastian?
Ej, wiecie tak naprawdę jak się nazywam, widzowie? Nazywam się od dzisiaj Krystian i będę Krystianem.
No.
Krysiu!
Rysiu, uspokój się, dostałeś pałę i ciul.
Ej, wiesz w ogóle ile zajmuje takie... Ej, w ogóle ty żyjesz jeszcze? A nie żyjesz, dobra, to, to leci.
No.
Ale nie, bo jak on to wstawi, on jak to wstawi, to ja mogę sobie przejrzeć wtedy przedpremierowo przed widzami i...
<laughs> I nagle. Ej, montażysta to po prostu to zmień potem.
E, dobra.
Montaży... Montażysta, proszę to wstawić.
Ale ja to się wyciszyłem na O B S-ie.
Wiesz, że cię słyszałem.
No ty tak, ale oni nie.
A, ale nie, a, dobra. Kurde. Teraz nagrywasz?
Ciii.
Sigma. You are Sigma. Ty w ogóle się przestałem na, w ogóle przestałem, przestałem umieć tak robić, patrz.
Alan, chcesz dostać zadanie? Masz sam wygrać arenę, a ja wrócę za pięć minut. Chcesz tak? I musisz gadać do widzów.
Ja, ale mnie nie będą widzieć w burzy mózgu.
No nie będą cię widzieć, ale będą cię słyszeć i będziesz, musisz ich jakoś zachęcić do siebie.
Ty, to lecimy T N T? Nie, no nie ma ciula, ale rób, da, rób.
Dolecimy, dolecimy. No dawaj!
Czekaj, ja górą.
Normalnie dolecimy.
Mam dwa T N T, jak stracę, to zobaczę.
No dolecimy!
Raz, dwa, trzy i cztery. O kurde!
Aha. Ej, dobra, masz ich zagadać.
Nie mają łóżka?
Ja y, za chwilę wrócę.
Nie! Ale chłopie! Ja teraz robiłem wojnę z nimi! Dobra. No. Masz w ogóle to. Nie wiem, po co ci to dałem, jak i tak, tak tego nie będziesz brał. Jak oni do, do nas pójdą? Mam przesrane. No to że proszę to wstawić. Eee, idą do nas? Nie. Boją się. Dobra. Nie mam żadnego przejścia do nich. Sam ich nie zabiję. Więc na pięć minut, żebym zostały, to jest głupie.
Wy nie wiecie w ogóle, co ja robię, co jest najgorsze. Jakbyście mieli takie dwie kamerki, że jak mówię ja, to wy wybieracie, że ja to, co ja robię, ale niestety... O, ty mały gnoju! Dostałem prawie fireball. Ej, będę wam mówił, co robię. O, idę, idę teraz. Ma... Właśnie różowy zabija białych, patrzę na to. Ale nie udaje mu się za bardzo, to jedne, jed, dwóch zabija? Jednego zabija. No to ja idę drugiego. Ma zero. I, i żółci i biali nie będą mieli już. Panie montażysto, proszę to wstawić. Następny raz już, już z nim nie będę nagrywał. Nie! I na pięć minut miał wyjść.
Jestem.
Co to? Jak coś, zostałem sam na czerwono. Jak wyłączysz mi arenę, to obiecuję, że cię usunę ze znajomych, ze wszystkich social mediów. I zostałem jeden na jeden. Jak mnie... Znienawidzę cię.
Hej widzowie, hej widzowie, przepraszam was, że ja miałem takie Z W, ale to nie moja wina ogólnie.
Rozumiesz to? Co jest to?
No nic, musiałem do... Musiałem iść się do spania przygotować.
Jezu, spadłbym! Do spania? A.
Do spania przygotować.
<laughs> Dobra, idziemy do tego czerwonego. On gówno ma. Jeden na jeden. Gdzie on jest? Powiedz mi, gdzie on jest. A ja już widzę, gdzie on jest. Do tej jabłeczko. Ło kurde!
Mm.
Siema. Mam złote jabłko i to, nie mam, nie mam fireballa, obiecuję.
Czekaj.
Załącz. A jak będziemy tak się patrzeć na siebie?
Dobra, jestem. Tepamy się do Alana, bo ma jeden na jeden. <laughs> O! Dawaj, dawaj, puszczaj, puszczaj, puszczaj!
Gdzie jesteś?
Ej, obaj macie diaksety.
No wow!
Dobrze! A ty masz diaks miecz?
No.
On też ma.
Tylko pytanie, to jest lepszy w P V P, on czy on, czy ja? Ja się z nim nie biłem.
No nie wiem, musi, musisz lecieć na niego, musisz na niego lecieć.
Ej, chyba, ej, chyba, że pójdę na środek, będziesz mi mówił, gdzie on jest? We, wezmę niewidkę i po prostu z niewidki.
Nie, to nie jest dobry pomysł, Alan.
Żartuję, co ty myślisz? Ty, ale jak on do mnie podejdzie.
Leć już teraz na niego i miej to gdzieś. Bo on do ciebie idzie, bo ma...
Nie, no bo chłop. Ja też mam dwuszy. Siema. Ty, ja mam pomysł, po prostu będę udawał, że mnie nie ma.
To jest bądź cały czas za ścianą. Po co się pokazałeś?
Ty, chłop założy mu...
Pokazujesz się mu.
No nie pokazał. A.
T N T Jumpa będzie robić chyba do bazy obok. Walnij mu fireballem, jak on będzie T N T stawiał.
Jak będzie to robił, to ja mu T N T wysyłam. No wiem, właśnie to chciałem powiedzieć.
Aha.
Epa. Hm. Ej, czekaj. Kurde, chciałem mu T N T dać. Nie zadziałało mój pomysł.
No dobra, no.
No kurde, idziesz tam czy nie? Ja pierdzielę, szybka decyzja. Ja buduję wieżę do nie wiadomo dokąd.
Dobra, weź udawaj, że ciebie po prostu tu nie ma. Fireball, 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 fireball. No nie, no Alan, no.
Kurde, dwa fireballe miałem. Lecę, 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 lecę. S.
No i wygrał. No dobra, dziękuję widzowie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapkę w górę. I widzimy się jutro.
Widzimy się jutro.